Jeszcze dzisiaj chciałem nagrać ostatni wieczorny oblot. No, wystartowała piątka. Dwa siedzą w środku. No, gdzieś się straciły teraz. A, są tam daleko. No, może mi się uda tak trochę powiększyć, albo nie będę powiększał. Może będzie je tu widać. No, nadlatują. No, jest piąteczka. Ładnie idą. No, świetnie. No, one tak chodzą różnie. Raz całe stado leci 7, raz 4, raz 5, raz 6, także różnie. No, mam nabyte dwa młode, także będzie ich 9. No i to jest dzisiaj ostatni oblot przed spaniem. Dwa się nie zdecydowały, dwa poszły. No i tak to wygląda. No nie, o, idą, idą. Idą. Pięknie. No, ten jeden od pana Kałuży się zawsze rozdzieli. <clears throat> Oddziela się. No, ale chodzą ładnie. Proszę zobaczyć, jak one pięknie idą. To są pierniki. <laughs> No. Oczywiście gołąb z Opola też się za chwilę znajdzie. O, właśnie go tu widzę. No, leci. To jest ten przybłęda z Opola, który się tutaj tak pałęta. Właśnie. Będzie chciał dołączyć do stada oczywiście. No, a już tam leci za nimi. No. Zobaczymy, czy wróci. Zauważyłem, że koczuje na szpitalu. Na budynku szpitalnym. No, leci, leci cała szóstka. Proszę zobaczyć. Przyłączył się. Przyłączył się ten przybłęda również. Ciekawy jestem, czy wróci. Leci od pana Kałuży. Jeden. O, proszę, będzie lądował. Poleciał dalej. Zakręci. No, te od pana Kałuży są najmłodsze, więc one tak właśnie latają, że jak się zmęczy, to by chciał siadać już. A te silniejsze mu jeszcze nie pozwalają, bo wciąż latają. Wyłoniły się. No jest cała szóstka.
Tak se tu krążą. No, teraz będą podchodzić do lądowania, bo tutaj z tej strony zawsze tak się dzieje, że podchodzą. No i tak to wygląda, no. Dobra, ostatnie ujęcie, bo one coś chyba szybko nie wylądują dzisiaj. Chociaż, no, tak to wygląda z tymi łobuzami. No lecą. Jeden się odłączył, oczywiście to jest ten od pana Kałuży. A, te tu poszły teraz. No dobra. Zobaczymy, czy podejdą do lądowania. A, jeszcze chyba nie. No jest piątka. Ten od pana Kałuży gdzieś się stracił. Jestem bardzo ciekawy gdzie. Poszedł gdzieś tam dalej. No nic. Trochę się martwię teraz. O, jest. Jest piątka. Od pana Kałuży jest tutaj. No i teraz chyba będzie podchodził do lądowania. No jest. Przyszedł. Przyszedł, oczywiście siadł na dachu sąsiada, bo tak zawsze robią. No i tyle. Może jeszcze poczekam, aż te będą lądować, bo ich lądowanie wygląda super. Więc trochę się tu przyczaję. O, tam są. No, fascynująca sprawa. Może inni się z tego śmieją, ale ja się bardzo z tego cieszę, że mam mądre gołębie. O, przyleciał od pana Kałuży. Łobuz już chyba się do gołębnika dobija. No. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No. Oczywiście piątka gdzieś się straciła. No ten z Opola ich ciągnie cały czas tam gdzieś na szpital i to jest właśnie kłopotliwe. No ale moje się już raczej nie stracą. No ten od pana Kałuży się przymierza do wejścia. Najwidoczniej zmęczył się już.
No. Weszedł. Teraz jeszcze reszta. Poczekamy. Mam nadzieję, że one wejdą. No. Pięknie chodzą. Piąteczka. No tu jest w tej gromadce właśnie ten z Opola i bardzo bym chciał, żeby on jednak został. No bo szkoda go, jak on nie potrafi wrócić. No to co poradzimy, nie? No. No i będzie lądowanie. Niektóre tam, niektóre tam. No i tak to wygląda. No. Zobaczymy. Czekam na tego z Opola, czy wejdzie dzisiaj. No. Już jest ciemno. Zobaczymy. Jeszcze takie trochę ujęcie może z drabiny. Jak to wygląda, gdzie one tam siadają. No one sobie tam u sąsiada siadają na dachu. Oj, część jest tam jeszcze. Dobra. Jeszcze środek gołębnika, nic tu nie widać oczywiście, bo ciemno. No i czekamy na wchodzenie.